Dzień dobry Państwu, witam i zapraszam na kolejny odcinek, w którym to pan Sebastian był tak odklejony, że ja pierdolę. Coś tam pierdzielił o Rosji, o Orlenie, o uwaga, uwaga, możliwości zarabiania czy tam inwestowania w, rozumiecie, polskie <laughs> produkty. Coś tam było o warzywach jeszcze, no sporo tego jest, także tego. Dziękuję, do widzenia, ja lecę. Miłego oglądania.
Halo, witam serdecznie, panie Bogdanie.
Witam, a z kim mam przyjemność?
Z tej strony Sebastian. Panie Bogdanie, ja widzę, że pan już jakiś czas temu dodatkowym zarobkiem. Pan ma wolną chwilkę, żeby porozmawiać?
A z jakiej firmy pan dzwoni w ogóle, o co chodzi, bo nie rozumiem za bardzo.
FP Market.
Jak?
Firma FP Market. FP Market to jest platforma inwestycyjna.
Mhm. Aha, no dobra, no i co z tym?
Okej. Panie Bogdanie, może pan mnie zorientować, z jaką informacją pan już się zapoznał?
W sumie to nie pamiętam tego w ogóle, tak jakby pan przypomniał.
Dobrze, rozumiem. Ja panu na szybko to wszystko tłumaczę, jak to pracuje, na czym polega. Właśnie jest trzy etapy po prostu realizowania tego zarobku. Pierwszy etap to jest zapoznanie się z klientem.
Mhm.
Najpierw ja panu pozadaję kilka takich pytań, czy pan kiedykolwiek na przykład ma jakieś doświadczenie na tym rynku. Drugi etap zapoznanie się z kwotą na koncie inwestycyjnym i jak pan już będzie zarabiał. I trzeci etap, ja pana już przekieruję do eksperta finansowego. Zacznijmy od pierwszego etapu. Nie wiem, czy proszę mnie zorientować, czy pan kiedykolwiek już miał jakieś doświadczenie na rynku inwestycyjnym wcześniej?
Nie, doświadczenia nie mam, nie miałem na rynku inwestycyjnym, nie jestem w temacie ogólnie, także no.
Aha, rozumiem, nic nie szkodzi. Dobrze, panie Bogdanie, a ogólnie, nie wiem, skąd pan ogólnie się dowiedział, że istnieje taka możliwość zarobku?
A no wie pan, tak w sumie to przypadkiem to wyniknęło tam, jakąś tam reklamę widziałem na Facebooku czy gdzieś tam indziej, no i się tam chyba musiałem zostawić dane, skoro pan odzwania.
Aha. A, rozumiem. No, jak widzę pan, to było takie troszeczkę czasu temu. To nie było wczoraj, tam, miesiąc temu, to chyba było pół roku temu, na tyle pamiętam. I pan już chyba ni z kim się nie skontaktował. Nie, było jedno połączenie, trzy połączenia było od naszej firmy i już koniec.
I tutaj mała przerwa. To, co gościu przed chwilą powiedział, to jest bardzo dobry przykład tego, jacy oni potrafią być wytrwali i upierdliwi i jak potrafią drążyć temat. Trzy próby, tak jak powiedział, trzy próby połączenia, każda zakończona niepowodzeniem i teraz znowu sobie przypomnieli.
Mhm.
Panie Bogdanie, teraz pojawiła się właśnie nowa możliwość zarabiania się na polskich produktach. Może pan słyszał, że ogólnie co się dzieje w świecie.
Ogólnie co się dzieje, no w świecie, no proszę pana, no nie wiem, no nie za bardzo mnie to jakby, prawda, tego interesuje, no to ja żyję w Polsce, to mnie interesuje sytuacja gospodarcza na przykład w Polsce, no.
No i przez... Okej, dobrze, rozumiem. Aha, produkty polskie zostają cały czas, tak panu powiem, popularniejsze i droższe, dlatego że na Rosję nakładane są dużo sankcji i po prostu Rosja nie może już handlować na tym rynku. No na przykład stacja benzynowa Orlen teraz bardzo się rozszerza nie tylko na polskim rynku, a i za granicą. Jest nowy taki, panu powiem, kontrakt między Norwegią a Polską, który po prostu tak rozszerza ogólnie tą działalność na tym rynku, na rynku ropy, gazu i tak dalej. I właśnie akcje drożeją, co oznacza, że jeżeli na przykład pan zainwestuje w tym miesiącu tam w akcję Orlenu, to pan potrafi uzyskać około 20% do końca miesiąca. To jest tak, ta cena rośnie tak, panu powiem, stopniowo, czyli każdego dnia tak po troszeczkę, 1%, 0,5%, no mniej więcej tak to rośnie. Mniej więcej pan coś wie ogólnie o popytu i podaży, no czyli jak to działa. Pan widzi, że na przykład cena na różne warzywa albo owoce tam wiosną o wiele tańsza niż zimą.
No wie pan, no w tym roku to niekoniecznie, bo mamy tak wyjebaną w kosmos inflację, że na przykład różnicy to za bardzo nie widać.
No.
Trzeba też to wziąć pod uwagę.
Aha, i tym bardziej jak... No, inflacja też bardzo wpływa, tym bardziej wie pan, że każdego, czyli w tym roku inflacja wynosi prawie 20%, to oznacza, że przeciętnemu Polaku to zjada około 20% od ogólnych zarobków. Na przykład pan będzie miał tam 1000 zł i minus 20 zł za rok. I to jest naprawdę tak sporo.
20% pan mówi. A nie wiem skąd ma pan tą informację, ale proszę w bajki nie wierzyć, bo naprawdę po niektórych produktach widać, że to nie jest 20%, tylko znacznie więcej.
No. Znacznie więcej nawet.
Tak.
No wie pan, to jest ogólna informacja. Czyli w różnych krajach jest taka ogólna sytuacja. Może po prostu, nie wiem, ktoś na tym po prostu, jak pan tak powiedzieć, spekuluje ceną. 18, proszę pana, 18,4% odnośnie GUS-u wynosi inflacja w Polsce.
Mhm.
To na pierwszy kwartał, półroczu. No to jest dużo.
No tak, no można powiedzieć.
I to zjada teraz, no i teraz ludzie poszukują po prostu takiej innej możliwości przechowywania swoich środków tam w jakichś kryptowalutach, akcjach, tam w dolarach, euro. Po prostu starają się jakoś adaptować do nowych warunków w świecie. Tym bardziej, jeżeli na przykład jakiś człowiek chce sobie tam załatwić nowy samochód albo jakieś mieszkanie w Warszawie czy w Gdańsku, to musi jakoś podbać o swoje środki albo nawet ich się przymnożyć. Panie Bogdanie.
No w sumie tak, no wie pan, tam z tymi mieszkaniami to ja bym na przykład nie chciał tam we Wrocławiu, w Warszawie czy tam w Gdańsku, tam jak pan powiedział, no.
Aha. Okej. No, panie Bogdanie, proszę mnie zorientować. Nie wiem, może pan ma jakieś cele finansowe, czy pan chciałby sobie coś załatwić, tam samochód, mieszkanie, cokolwiek.
No wie pan, cele finansowe jakieś by się tam znalazły, no nie wiem, na przykład samochód nowy czy coś.
No? A jaki pan chce sobie samochód?
A, proszę pana, no <laughs> nowy to jest za dużo powiedziane. Mnie interesuje na przykład, nie wiem,
No. Ja.
że tak powiem, no na przekór tej całej zjebanej ekologii uskutecznianej na siłę w Unii Europejskiej, ja bym sobie sprawił, proszę pana, na przykład jakiś taki samochód z lat 70. albo jeszcze wcześniejszych, sprzed kryzysu paliwowego, z porządną V8 amerykańską na przykład, proszę pana, bo to, co się dzieje na rynku teraz tutaj europejskim, prawda, wszechobecny downsizing, wyciskanie jak największej mocy z jak najniższej pojemności, proszę pana, to ani nie brzmi, ani nie jedzie, ani w ogóle nie jest fajne.
Aha. O.
Takie wie pan,
Aha.
takie do dupy całkowicie, a już o elektrycznych samochodach to nie będę wspominał, z litości je po prostu pominę, prawda.
Aha, jasne, panie Bogdanie.
No wie pan, no jakby motoryzacja ogólnie już jako taka spalinowa już niestety dobiega końca.
Ja niedawno właśnie, no retro samochód jakiś taki, tak?
No oczywiście.
Może Chevrolet to może być.
Słucham?
Tam Chevrolet 70. lat.
Albo Chevroleta, albo Dodge'a, albo nie wiem.
No.
Albo jak...
No to świetnie. A ile pan ma mniej więcej lat?
A mniej więcej, proszę pana, to mam 30.
30 dopiero pan ma lat i chce sobie retro samochód, tak?
No oczywiście, no przecież jakby
A, no ja tak panu powiem, <laughs> ja jestem trochę starszy.
co to wiek ma do tego, nie?
No.
Jakby co no
Jestem tak troszeczkę starszy. A jeszcze proszę powiedzieć, ja nie słyszę.
mówię, pan się dziwi, że mam 30 lat i chcę retro samochód. No
No.
jakby co w tym dziwnego, nie?
Jestem zaskoczony troszeczkę. No.
Że młoda osoba chce stare auto.
Nie wiem. No, a właściwie skąd to wychodzi to założenie u pana?
Jakie założenie?
Czy pan chce właśnie taki stary samochód?
No proszę pana, ja jestem graciarzem, no. Ogólnie mnie się bardzo podoba stara motoryzacja.
A, ja...
Stara, porządna, prawdziwa motoryzacja, proszę pana, nie te elektryczne, bateryjne gówno, co jeździ teraz po drogach.
Aha.
No, na baterię, proszę pana, to jest dobra jest latarka, nie? Kurde, samochód.
No. Rozumiem pana. No, ja, panie Bogdanie, ja niedawno właśnie mam 30, troszeczkę starszy jestem, za pana mam 34 lata. No ja niedawno kupiłem sobie Audi R7 i powiem na razie wszystko tak, wszystko w porządku, ale ona jest taka troszeczkę nowoczesna, taki samochód, już z GPS, tam z różnymi urządzeniami Android, no mniej więcej. Kosztowało około 150 tysięcy dolarów. No troszeczkę drogo, ale mniej więcej. Mi to tak, panie, powiem szczerze, dużo nie kosztuje. No teraz czasami ja pan z rodziną po prostu wyprowadzimy się tam na różne takie spacery i tak dalej. Więc porządek. A u pana jak ogólnie tam z rodziną sprawę? Pan kiedykolwiek ma jakieś tam, nie wiem, może pan teraz chodzi na jakieś spacery z rodziną czy cokolwiek? I czy w ogóle praca na to pozwala?
No, wie pan, no praca jakby pozwala, no oczywiście, że pozwala.
A, i ile pan tak, nie wiem, miesięcznie po prostu wychodzi z rodziną tam na różne spacery, tam nie wiem, może jakieś dzieci po prostu chodzą tam na sekcje sportowe czy jakiekolwiek.
No, a proszę pana, to zależy od pory roku i ogólnie od innych rzeczy.
Aha, rozumiem. A pan mieszka w Polsce?
No tak, no oczywiście.
Aha, rozumiem. Ja rozumiem, panie Bogdanie. Okej, wracając do naszego tematu. Mniej więcej, pan, to jest takie pierwsze doświadczenie pana, tak?
No tak, pierwsze doświadczenie, tak można powiedzieć.
Okej, przypuśćmy, od jakiej kwoty by pan chciał zacząć?
A od jakiej można? Jakieś minimum macie wymagane, czy jak to wygląda?
To mamy minimum dokładnie, ale ja powiem tak panu z doświadczenia, jeżeli pan chce zarabiać więcej, to oczywiście, że tam powinna być kwota większa, dlatego że nasi klienci zarabiają 20%, no to jest taki minimalny zarobki, 20% od kwoty na koncie inwestycyjnym. Najpierw pan zasili swoje konto inwestycyjne, tam będzie jakaś kwota do użytku, czyli do kupiania i sprzedaży tam różnych aktywów. Ja pana przekieruję do eksperta finansowego po zasileniu konta inwestycyjnego. To oznacza, że pan będzie cały czas handlował z ekspertem finansowym. Na przykład ten ekspert od początku robi te zlecenia na swoim koncie inwestycyjnym i przekieruje tę informację panu. To jest z tytułu ubezpieczenia klienta. Nam zależy po prostu na zarobkach naszych klientów, dlatego że my zarabiamy na tym 5% od każdej udanej transakcji na koncie inwestycyjnym pana. Mniej więcej panu jasne, tak?
No tak, no mniej więcej jasne, no.
Jeżeli chodzi o minimalną kwotę, to ona wynosi na poziomie 150 euro. Taka kwota panu by pasowała?
Tak, oczywiście, jak najbardziej.
Okej, teraz pan jest gotowy. Przypuśćmy, żeby ja panu podesłałem linka na platformę inwestycyjną i wszystko panu po kolei wytłumaczę.
Tak, tak.
Okej, ja teraz pana wyszukuję jeszcze na WhatsAppie. Podeślę pana.
WhatsAppa nie mam, nie?
Okej. A Telegrama może pan ma?
Też nie.
Ojejku, trudno. Dobrze, panie Bogdanie. W takim razie, ja nie wiem, a jak ja mogę wtedy, nie wiem, podesłać ten link? Pan posiada tutaj pocztę, pan ma dostęp do swojej poczty?
No tak, no mailowo można wysłać. A jaki tam adres ma pan podany?
Bogdan Bedrona @onet.pl.
A tak, tak, można na ten, no.
Okej, dobrze. Jak ogólnie teraz pan dysponuje czasem, mniej więcej?
A mniej więcej, no proszę pana, jakieś 10 minutek bym mógł teraz poświęcić na rozmowę z panem, bo później to muszę lecieć, bo zarobiony będę.
Aha, rozumiem. Okej, możemy teraz zasilić konto inwestycyjne pana i na przykład kiedy panu będzie wygodnie skontaktować się z ekspertem finansowym?
Nie, kiedy będzie wygodnie się skontaktować z ekspertem? No, kurczę, trudno powiedzieć, no. Nie wiem, czy w tym tygodniu dam radę.
Na przykład... Aha, rozumiem. Okej, to mogę pana zapisać na przykład na następny poniedziałek. Pan to będzie pasowało?
Następny, tak, tak.
Okej, teraz ja wyszukuję dane panu właśnie na tą pocztę, którą pan podał.
Mhm.
Proszę powiedzieć, kiedy panu przyjdzie jakakolwiek wiadomość. A proszę zaczekać chwileczkę. Ja pójdę do działu finansowego, żeby panu po prostu wysłał tą informację.
No okej. Okej.
Okej, już jestem na linii. Teraz musi za chwilkę, za 2 minuty przyjść panu platforma. Panie Bogdanie, słyszymy się?
Tak, tak, słyszymy. No.
Okej, proszę poczekać 2-3 minuty. A gdzie pan pracuje mniej więcej?
Mniej więcej panu nie powiem.
<laughs> Rozumiem. Wtedy oczekujemy jeszcze informacji od działu finansowego.
A jak panu będzie wygodnie zasilić swoje konto inwestycyjne? Przez przelew, kartą?
Przelew.
Okej. A pan posiada Visa, Mastercard?
Mastercard.
Okej. Okej. Panu jeszcze nie przyszła informacja, tak?
Nie, jeszcze nic nie ma.
No, oczekujemy.
A co tam u pana tak głośno jest? Jakąś imprezę macie, czy o co chodzi?
No, wie pan, muzyka gra na fonie. Po prostu cały czas jesteśmy w trakcie rozmowy i wie pan, tak żeby nie przeszkadzali. Jeden jednemu gra muzyka.
Mhm.
Na przykład, jeżeli tam kolega rozmawia z klientem i ja będę rozmawiał, to oczywiście, że to wszystko będzie przeszkadzało.
No.
No, tak właśnie jest zrobiono.
No panie,
A pan ogólnie...
dobry bit tam leci.
Jeszcze raz?
Daj pan głośniej.
No.
<laughs>
No, dokładnie. A mniej więcej pan słucha jakąkolwiek muzykę?
Ja? O, mniej więcej ciężką, metalową. Deathcore albo death metal.
Aha. O, to bardzo mocno bije, tak?
Mhm.
Okej, dział finansowy mnie odpisał, że pan już to ma na poczcie. Na swoim e-mailu.
No coś tu mam, coś tu mam. Ewa Jaskowska. Jakiś mail przyszedł.
Dokładnie. To jest starsza menedżerka naszej firmy.
Jest jakiś link. Mhm.
Proszę wstąpić na tą platformę i powiedzieć, co pan widzi przed sobą.
Logowanie do systemu.
Aha. Okej. Okej. Niestety teraz stworzymy dla pana konto inwestycyjne. Poczta będzie ta sama, czyli Bogdan Taryska Biedrona @onet.pl. Proszę to wpisać. Hasło techniczne to jest Bogdan 123. Bogdan, czyli pierwsza literka jest z wielkiej, pierwsza literka jest wielka.
Mhm.
Okej.
No, zalogowało.
Okej, co teraz pan widzi przed sobą? Czyli...
No, jakieś portfele, tu jakieś wykresy u góry, coś tam się pasek przesuwa.
Aha, tam jest płata na.
No jest.
Proszę wcisnąć płata na.
Mhm.
Okej, dalej pan zobaczy, czyli doładowanie, tak? Przed sobą widzi.
No tak, doładowanie portfela.
Okej, proszę sposób doładowania wybrać jako Unico, Visa, Mastercard Unico.
Mhm.
Kwota płatności to jest $150, jak pan wcześniej podał.
Tak, tak.
Dalej pan naciska kontynuuj. Okej, teraz tak, to wszystko jest zrobione, tak?
Tak, tak.
Okej, teraz pan widzi przed sobą właśnie dane, czyli terminy płatności. Pan kiedykolwiek robił jakieś płatności internetowe?
No, czasem się zdarzy.
Aha, no proszę prowadzić tam numer karty, data ważności, swój podpis elektroniczny, full name, czyli full name proszę podawać bez polskich znaków.
No dobra.
Okej, dobrze. Kiedy pan to wszystko prowadzi, proszę powiedzieć.
Mhm. A później będzie
Ja to zgłoszę na czas na... Jeszcze raz?
później będzie potrzebne, później będzie potwierdzenie?
Oczywiście, oczywiście, do aplikacji.
Mhm.
Do aplikacji przyjdzie komunikat.
Tak. Nie, nie, nie. <clears throat> Potwierdzenie przelewu, czy panu wysłać później.
No, dokładnie, proszę bardzo. Potrzebujemy.
No dobra. No ja zaraz robię zrzut ekranu i wyślę potwierdzenie.
Dobrze. Dobrze, bez problemu.
Na ten adres co tego, co mi przysłaliście, nie? Tą wiadomość.
No, dokładnie. A pan teraz wypełnia dane karty, tak? Czyli do terminału płatności pan.
Tak, tak. Mhm.
Okej. Kiedy pan dokona właśnie tej płatności, proszę podać ten rzut ekranu. Ja teraz będę właśnie na linii, pana wszystko poprowadzę.
Dobra.
Okej, proszę powiedzieć, kiedy pan wciśnie Pay.
Mhm. No, wcisnąłem już.
A, teraz wciśnie, tak?
Dobra, teraz potwierdzenie.
Ty? Okej. Okej, czekamy 5 minut, panie Bogdanie.
Dobra, no potwierdzenie wyślę jeszcze.
Pan na pewno nacisnął Pay?
Tak.
Okej. Co pan teraz widzi przed sobą?
A to już zamknąłem to. Teraz jestem na banku, potwierdzenie pobieram.
Aha. Aha. Okej, niech pan ponownie wstąpi do tej aplikacji, bo z działu finansowego powiedzieli, że pan nie cisnął Pay. Nie potwierdził.
No jak nie wcisnąłem, jak wcisnąłem, no co oni tam gadają. Normalnie poszło.
Nie wiem. No tutaj pan nie potwierdził.
No potwierdziłem, no panie, no ja wiem co robię.
Dobrze, rozumiem, panie Bogdanie. A rzut ekranu o co panu chodzi? Panu te środki już pobrane z konta bankowego? Okej, ja teraz pana przekieruję na dział finansowy.
Przetwarzanie. Dobra.
Dobrze?
Dobra, spoko.
Dobrze. Panie Bogdanie, jak teraz ogólnie u pana jest czasem?
Słabo, proszę pana, za chwilę muszę lecieć.
Rozumiem. Aha, rozumiem. Do pracy? A u komunikatu bankowej przyszło jakiekolwiek potwierdzenie?
No jest potwierdzenie, jest.
Aha, rozumiem.
<coughs>
Wie pan, niedawno było właśnie takie zdarzenie w Stanach Zjednoczonych. Może pan kiedykolwiek słyszał o takiej kryptowalucie jako Shiba Coin?
Nie, nie słyszałem.
Tam było czyli takich dwa braty, Amerykańcy, którzy po prostu potrafili zarobić na niej około 9 milionów dolarów, ale oni zainwestowali, powiem panu szczerze, 10 tysięcy dolarów. Mniej więcej przez 3 miesiące udało im się zarobić przez kapitalizację około 9 milionów dolarów, ale to było takie wyłącznie zdarzenie. To jest chińska waluta.
9 milionów przy wkładzie 10 tysięcy?
No. No. Okej, proszę ponownie wstąpić do platformy i to wszystko ponownie zrobić.
Ale co ponownie? Ponownie przelew zrobić?
Nie, ponownie wstąpić na... Tutaj pisze, że pan nic nie zrobił. Ponownie wstąpić do platformy i wprowadzić te dane ponownie.
Aha. No dobra. Spoko.
Ale jak to pisze, że nic nie zrobiłem? No przecież...
Jeszcze raz?
Jak może pisać, że nic nie zrobiłem, jak zrobiłem? No, ja nie wiem, o co chodzi, naprawdę.
Dobrze, proszę mnie po kolei mówić, kiedy pan każde pole już wymieni tak po każdemu polu, czyli kiedy pan prowadzi numer karty, proszę mnie powiedzieć i tak po kolei.
Mhm. Dobra.
Kiedy...
Moment.
I potem pan niech nie zamyka i...
<clears throat>
Dobra, pan jest teraz tak, na terminalu płatności, tak?
Tak, tak.
A co pan teraz przed sobą widzi?
No to co przed chwilą tam widziałem, nie? Żeby uzupełnić te dane.
Aha. Jakie pierwsze pole jest?
No pierwsza jest kwota. Tam była chyba.
Jeszcze raz?
No pierwsza jest tam kwota, tam była kwota pierwsza.
A terminal płatności pan wybrał Uniko?
No tak.
A i dalej pan wciska kontynuuj.
No tak, tak, tak wciskałem.
I teraz pan widzi przed sobą właśnie terminal płatności, tak?
No. No i ogólnie w tym momencie coś ich rozłączyło, także no dalszego ciągu już nie ma. A mógłby być. No ale chuj tam. I tak było dobrze. Dziękuję. Na razie.